We found love here.
Halo, dzień dobry, witajcie kolejnego dnia, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj pierwszy dzień po wycieczce, taki wolniejszy. Stwierdziliśmy, że w końcu może byśmy się przyturlali na naszą plażę, plażę w Utjeha, duża plaża w Utjeha. Proszę bardzo, tak się prezentuje, czyściutka woda, kamyczki, piaseczek, więc udajemy się właśnie w tą stronę. Jak możecie zobaczyć, no leżaków już za dużo nie ma. Leżaki już posprzątali, zostało ich dosłownie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no może 6 albo 7 sztuk dla chętnych, a resztę leżaków nie ma, więc jeżeli we wrześniu będziecie się wybierać do Czarnogóry, będziecie chcieli poplażować, nalajcie, poplażujecie. Dzisiaj temperatura dosłownie odczuwalna, no 30 stopni jak nic. No ale leżaków brak, więc możecie się zaopatrzyć w jakieś właśnie karimaty, w jakieś maty miękkie. Tak w razie czego, żeby sobie rozłożyć na tych kamykach i się położyć bez problemu. My nie mamy tych mat. Tak sobie wymyśliliśmy, że wyczajmy jakieś leżaczki, no. Trzeba polować na leżaczki we wrześniu, bo leżaczki już odjechały. Sezon się jakby powoli kończy, ale o Jezu, ten wrzesień jest cudowny. Ten wrzesień jest cudowny. Ten wrzesień jest prawie taki jak czerwiec. Tylko według mnie, no te wieczory są chłodniejsze. Wieczorami to już ubieramy długie spodnie. Wieczorami to już ubieramy jakąś bluzę, a nawet siedzimy opatuleni pod kocami, więc tak, cieplejsze ubrania na pewno się przydadzą. O proszę, już jestem na dole, już zeszłam na dół. Taka nasza plażka. Idziemy odpoczywać.
We found love here. Together we will shine, but we know we're running out of time, 'cause we met like strangers in the night. Don't tell me it's over now. You got that something in the way you smile. I see that spark lights in your dark blue eyes, so I can't let you go without telling you this now. I wanna see you again. I could travel 1,000 miles just to feel your arms around me. I could travel 1,000 miles just to feel your arms around me. I will give my love to you, but will I see you when I get there? I could travel 1,000 miles just to feel your arms around me. I will give My love to you, but will I see you when I get there? Arms around me, I will give my love to you, but will I see you when I get there? When I get there, will I see you when I get there? Will I see you when I get there? We found love here, together we will shine, but we know we're running out of time, 'cause we made like strangers in the night. Don't tell me it's over now. I could travel 1,000 miles just to feel your arms around me. I will give my love to you, but will I see you when I get there? I could travel 1,000 miles just to feel your arms around me. I will give my love to you, but will I see you when I get there? Will I see you when I get there? I could travel 1,000 miles.
Dzisiaj cały dzień minął nam na plażowaniu, więc leżeliśmy na plaży, opalaliśmy się, jedliśmy pyszny obiad, a więc tak spędziliśmy dzisiejszy dzień. Nie wiem, po prostu idę do tej drogi. A teraz wybraliśmy się na taką kolację, taką późną obiadokolację można powiedzieć i na zakupy w sklepie w Woli. Jeszcze tutaj nie byliśmy, no ale to już są takie zakupy trochę prezentowe, zakupy trochę takie wyjazdowe. W poniedziałek wyjeżdżamy, w poniedziałek rano wyjeżdżamy, a w niedzielę tutaj w Czarnogórze okazuje się, że są zamknięte sklepy, ale już o tym mówiłam. To też dowiedziałam się, że to się podziało, to zamknięcie sklepów podziało się dopiero rok temu. Rok temu się <laughs> wydarzyło zamknięcie sklepów w niedzielę. No, można się przyzwyczaić. W Polsce też są zamknięte sklepy w niedzielę, ale dla turystów w takim turystycznym miejscu rzeczywiście, jeżeli ktoś przyjeżdża w sobotę późno w nocy, no to w niedzielę jest bez niczego tak naprawdę i tylko stacje benzynowe zostają. Więc i my też już teraz musimy się przygotować, że jutro będzie wszystko zamknięte i piekary, pekary, no wiem, że pekary, ale tak lepiej mi to brzmi. <laughs> Piekary i sklepy będą pozamykane, więc dzisiaj się szykujemy, już powoli kupujemy rzeczy na wyjazd. Czekamy jeszcze na jednych tutaj, na jedną parę, która z nami przyjechała i Pakujemy się i jedziemy coś zjeść. Jutrzejszy dzień to jest niedzielka, też będziemy przebywać pewnie na plaży. Może nie na tej samej, zobaczymy jeszcze, jak to wszystko wyjdzie, ale też będziemy odpoczywać, też będziemy plażować, tak żeby w poniedziałek już tacy pełni sił, opaleni, wszyscy mogli w spokoju, zrelaksowani wrócić do domu, tak żeby jednak trochę odpocząć na tych wakacjach. No.
Tego łap, żółtego.
Tego.
Na początek prosiłem takie coś właśnie.
Nalewka.
Dziękuję.
Wszyscy dostali, żeby się
Dobra nalewka. Oliwa.
Ja tylko nieraz pamiętam,
Na spróbowanie z bułeczką i pomidorki koktajlowe. No słuchajcie, to jednak nie jest to samo co u nas.
Ja wiem, nie.